Cześć gadziny, witam Was serdecznie na kanale Fokusowana. Dziś, jak już widzicie po tytule i po miniaturce, to będzie haul, to nie zmyłka. Tym razem nie wprowadzam Was w maliny, tak jak z projektem Denko, bo wiem, że sporo osób się trochę obraziło, no ale trudno. Dobra, lecimy z koksem. Mam trochę rzeczy do pokazania, jeśli chodzi o ubrania, dwie pary butów, co mnie jest rzadkością buty, ale zacznijmy może od tego, w czym się czuję trochę mocniejsze, czyli w tutaj tym, co nakładam na twarz przed i po, rano, wieczorem, czyli trochę kolorówki, trochę pielęgnacji. I zaczynamy, jedziemy z tym koksem. Na pewno jeszcze takie filmiki z ubraniem się pojawią, bo jak wiecie, chcę w końcu zacząć jakoś w miarę wyglądać. Szukam swojego stylu i to trwa, to jest proces. Dobra, zacznę od przypominajki. O, tylko pokazuję coś białego i od razu się robi ciemniejsza. Przyszły do mnie dwie kosmetyczki, dwa zamówienia ze strony Love Me Beauty, czyli strona taka subskrypcyjna. Zawartość obydwu kosmetyczek pokazywałam Wam we vlogu, który Wam podlinkuję na dole, jeśli nie widziałyście. Szybko Wam tylko może tak pokażę, co było w jednej z nich, gdybyście były ciekawe. Produkt marki NYX, taki bardzo kompatybilny z tym, co mam na ustach, czyli coś brązowego. To jest akurat cleanser, czyścik do makijażu, do twarzy, zmywacz. Produkt do brwi z Benefit, Ready Set Brown, który też dzisiaj mam na brwiach. Miniaturka pomadki z Make Up Forever, taka piękna, intensywna czerwień oraz już chyba kultowy produkt marki Make Up Forever HD Powder, taka dosyć fajna miniaturka i zawartość tych kosmetyczek już Wam omówiłam, także zapraszam Was do vloga, który jest podlinkowany na dole. Trzy produkty do ust, które kupiłam, a których Wam nie pokazywałam, to są produkty marki NYX. Ogólnie w szafach marki NYX znajdziecie naprawdę ogromny przekrój kolorystyczny, a jeśli macie fazę jak ja aktualnie na brązy, to tam możecie oszaleć i ogłupieć i po prostu dostać oczopląsu. Pojawi się za jakiś czas również filmik, jeśli wyrazicie chęć na niego, o brązowych produktach do ust, bo aktualnie mam fazę na brązy, czy mi pasują, czy mi nie pasują, wiecie, różnym ludziom się różne rzeczy podobają. Ja czuję się w tym kolorze świetnie i bardzo komfortowo, że tak powiem. To nie jest, wiem, kolor dla każdego. Należy dokładnie wybierać odcienie, żeby zęby nie były zbyt żółte, zbyt pomarańczowe. Więc należy uważać, należy testować, ale taki film u mnie na kanale się pojawi. Szybko Wam zrobię trzy swatche produktów. Pierwszy to jest moja ulubiona seria Soft Matte Lip Cream i to jest odcień Berlin. Już go nosiłam, nie wiem gdzie, ale na pewno go gdzieś już Wam pokazywałam. I powiem Wam, że te ciemniejsze Tak wygląda. Te ciemniejsze formuły właśnie z tej serii są bardziej takie wodniste, nie są aż tak bardzo piankowe jak te jaśniejsze odcienie. Drugi to jest Budapeszt, to jest taki fioleto-brąz, bym bardziej już powiedziała, no zdecydowanie bardziej tu jest więcej fioletu niż brązu. Pięknie pachną wanilią. I pierwsza pomadka serii Lick Sweet, chyba tak, tak mi się przynajmniej wydaje, kremowa pomadka w odcieniu 04 i ją już też kilkanaście razy nosiłam i jestem z niej mega zadowolona, chcę więcej odcieni. Tu jest już inny aplikator, trochę inna forma, bardziej wodnista, bardziej przypominająca mi tą od Kylie, ale jest naprawdę rewelacyjna, także ten ma w sobie trochę odcieni różu, ten jest bardziej taki śliwkowo-fioletowy, to jest taki prawdziwy brąz, także Berlin jest mocno brązowy. Od razu Wam pokażę jeszcze jeden produkt do ust, który mam aktualnie na ustach. To jest pomadka, moja pierwsza pomadka marki Too Faced Melted Matte w odcieniu Naughty by Nature. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tak ten kolor się nazywa. No i nie wiem, po co robię swatch, ale już go robię. To jest naprawdę taki ciemny, mocno napigmentowany brąz. Taka prawdziwa czekolada, taki prawdziwy brązik, który mam na ustach i bardzo dobrze się czuję w tym kolorze. Podoba mi się, zwłaszcza do takiej koszuli w kratę, mocno rozświetlone policzki, z żadnych cieni na oczach, no oczywiście mam doczepione rzęsy, ale ten efekt mi się bardzo podoba. Ogólnie uwielbiam na okres jesienny takie looki, takie makijaże. Dużo rozświetlacza, ciemne usta, tak naprawdę ciemne, nawet mogą być czarne, chociaż ja w czarnych nigdy nie miałam chyba czarnej pomadki, a chętnie bym ją spróbowała. Także dużo rozświetlacza, bardzo ciemne usta i reszta twarzy taka rozświetlona. Mega mi się to podoba. I jeszcze jeden produkt, który kupiłam, który już widzieliście na vlogu, kiedy był u mnie Łukasz, czyli z moich drugich urodzin. Produkt marki Chanel Hydra Beauty Micro Serum, który kupiłam na lekkiej zniżce minus 10%, ale dawałam Wam znać, że na stronie All Beauty on jest dostępny w regularnej cenie, która jest niższa niż w Bootsie. I to jest cudowne serum, które przepięknie nawilża moją cerę, które wystarczy dosłownie jedna pompka, bo dam za dużo, to za dużo to niezdrowo, że tak powiem. Jedna pompka pod krem i po prostu makijaż mi się trzyma rewelacyjnie. Przepięknie produkt nawilża, szybko się wchłania i ja czuję, że moja skóra jest taka naprawdę mięsista, nawilżona. To jest najdroższy produkt, który kupiłam ever chyba do twarzy, jeśli chodzi o pielęgnację, bo makijaż to pewnie coś by się znalazło, chociaż nie wiem, czy aż w takiej cenie, ale naprawdę było warto. Mam nadzieję, że będzie kosmicznie wydajny, bo to jest tylko i wyłącznie 30 ml, ale tak mówię, pompka rano pod makijaż i tak, naprawdę rekomenduję. Mam jeszcze kilka rzeczy z pielęgnacji, które dostałam w ramach moich urodzin. Reszta, jeśli chodzi o rzeczy na urodziny, to poprosiłam O pieniądze i właśnie zainwestowałam je w ubrania. Wydałam je na ubrania. Powiedziałam, że wolę poprosić o pieniądze, kupić sobie coś konkretnego, coś co potrzebuję, coś na co mam ochotę, niż dostać, wiecie, część prezentów mogłaby być nietrafiona lub jakieś takie byłyby to śmieszne rzeczy, które byłyby śmieszne przez 10 minut, później by leżały i nigdy więcej nie były w użyciu, dlatego poprosiłam właśnie część gości o co, jak to powiedziałam, poproszę o datki, poproszę o datki. Ale tak jak już mówię, dostałam też kilka rzeczy z kolorówki, z pielęgnacji i dostałam coś takiego. Powiem Wam tak, nieważne co byłoby w środku, to już cieszy oko. To jest zestaw od Charlotte, The Perfect Pink Kiss. Coś takiego, czyli taki zestaw trzech produktów. No opakowanie, ja wiecie, tutaj z boku jeszcze mamy Charlotte. Piękny papierek, jak zawsze w ogóle tak się komponuje ładnie ze mną, bo to wszystko jest w takich odcieniach. I tutaj w środku były cztery produkty, już Wam je pokażę. Konturówka, temperówka, ostrzałka, zwał jak zwał, na dwie grubości kredek. Myślę, że ta będzie fajna, tą moją kredkę do oczu, także rewelacja. I tutaj również informacja, że została wyprodukowana w Niemczech i jest fajna, bo jest taka zamykana, czyli możemy ją wrzucić do kosmetyczki, zastrugać, a później wyrzucić. Dalej konturówka w odcieniu, już Wam mówię, już też jej używam, a nie, to jest błyszczyk, dobra, zacznijmy od końca. Szczerze mówiąc, jeszcze go nie używałam, to jest taki delikatny, półtransparentny błyszczyk w odcieniu Portobello Girl, czyli coś fajnego, bardzo ma delikatny zapach, jest taki właśnie różowo-brzoskwiniowy, ale bardziej taki półtransparentny, czyli taki idealny na co dzień. No, opakowania od Charlotte, wiecie, że ja jestem nimi bardzo mocno podjarana. Pomadka, którą właśnie miałam w drugiej części vloga, kiedy był u mnie Łukasz. Chyba ją wtedy miała, tak mi się wydaje. I to jest odcień Coachella Coral. I to są pomadki z tej serii Kiss. Jakoś inaczej to się wymawia, ale tak się jakoś pisze, Kiss. I to jest taki właśnie piękny, piękny koral, który bardzo ładnie ożywia twarz. Pomadka jest mega kremowa, już muszę powiedzieć, że jest nietrwała, bo kiedy zaczynamy już jeść lub pić, to ona schodzi, ale jest nawilżająca, schodzi w taki bardzo równomierny kolor i równomierny sposób i kolor jest bardzo neutralny. I tutaj jeszcze konturówka do tego zestawu i konturówka jest w odcieniu Pink Venus. Venus, chyba tak, Pink Venus. Venus? Venus. Dziewczyno, naucz się mówić. I to jest taki róż z brzoskwinią, bardzo fajna baza, ogólnie bardzo ładna, na pewno to będzie trio. Używam jej na razie tylko chyba dwa razy pod pomadkę. Kontrola, czy nie mam nic na W zębach. A nie mam, także to jest pierwszy zestaw i dziewczyny, naprawdę, jeśli chcecie komuś sprawić przyjemność, a ktoś kocha kosmetyki, to te takie zestawy prezentowe od Charlotte to jest coś bardzo trafionego. Dostałam również olejek do twarzy dr Hauschka, chyba tak, i to jest taki olejek, którego możemy używać na dzień. Jeszcze go nie używałam, ale chcę wprowadzić go w moją pielęgnację, bo wiecie, że kocham olejki, to jest coś, na co ja stawiam w okresie jesienno-zimowym. Bardzo ładne opakowanie, tutaj mamy 30 ml. To jest, tak jak mówię, chyba mój pierwszy produkt z tej marki. Ma taki delikatny, lekko słodki, bardzo przyjemny zapach. Już się mogę doczekać, żeby go zacząć używać, bo moja cera bardzo lubi olejki. Właśnie pisze do mnie tata na WhatsAppie, ale nieważne. I tutaj jeszcze kilka rzeczy zapakowanych w takie piękne opakowanie. No wiecie, jak coś jest pięknie zapakowane, to na środku byłoby nawet, nie wiem, cukierki schowane, to bym się cieszyła, ale cukierków tutaj nie ma, są tutaj inne dobroci. I pierwsze, krem do rąk, w ogóle też chyba mój pierwszy produkt od marki Laura Mercier, jeśli chodzi o pielęgnację. To jest krem do rąk o zapachu figi, taki figowy i super pojemność 50, bardzo takie ładne opakowanie do czego? Do torebki. Krem jest mega gęsty, ma taki lekko właśnie lawendowy odcień i bardzo przyjemnie pachnie. Myślę, że Kinga de Pink Love byłaby zachwycona, bo ona lubi wszystko, co figowe. I szybko się krem wchłania, bardzo ładnie nawilża i zapach zostaje długo na dłoniach, bo już go sobie próbowałam. Tutaj te pomadki zaczynają mi zastygać, także muszę je zmyć, bo później będę miała problem z usunięciem tych swatchy, a za chwilę lecę do pracy. Pomadka ochronna do ust, to myślę, że też jest fajny produkt marki Caudalie. Bardzo ładnie pachnie winogronami, taka biała, przeźroczysta. Kilka razy już jej używam, tak jak mówię, i jest mega fajnie nawilżająca, także super. Ogólnie jak już też oglądałyście moje wcześniejsze vlogi, to wiecie, że w jednej z tych kosmetyczek też jest sporo produktów z Caudalie, także taki zbieg okoliczności. Mamy tutaj również produkt z zmywaczem do demakijażu. Zmywacz ma zmywać nasz makijaż, ma być oczyszczający oraz nawilżający. Jestem go kosmicznie ciekawa, bo to nie jest tania zabawa. Opakowanie jest bardzo ładne, proste, wygląda jak taki duży balsam do ust. Jestem mega podjarana, aż będę mogła go zacząć używać. On jest taki gęsty, taką gęstą pastą. Dajcie znać, czy nie chcecie może test moich produktów do demakijażu, bo mam ich sporo i jedne są lepsze, drugie są gorsze. Przedział cenowy też jest bardzo, bardzo różny.
I jestem ciekawa, i tego jeszcze nie używałam, także dziękuję. I jeszcze jeden produkt, który tutaj mamy, również mój pierwszy produkt od marki Tata Harper, chyba tak to się wymawia. To są produkty, które możecie dostać na przykład w sklepach Spence & K i one są w 100% naturalne, bardzo mają konkretne składniki, które są wysokopółkowe. To jest marka trochę ekskluzywna, dlatego to nie jest tania zabawa. Dziewczyny bardzo polecają na przykład olejek do makijażu lub serum. Jestem tych produktów ciekawa i kiedyś na pewno je kupię, kiedy wykończę to wszystko, co jest w moich zapasach, czy co będzie w moich zapasach, bo poczyniłam też pewne zakupy, także na pewno <laughs> nie w tym roku, ale kiedyś do nich po nie na pewno sięgnę, bo wiecie, że ja kocham testować nowości. I tutaj skład jest w 100% naturalny. I myślę, że nie ma się do czego doczepić. To jest taka mała, mała buteleczka i to jest produkt typu serum multiwitaminowe i tutaj mamy 10 ml i to jest bardzo krótko, nie, 10, 6 miesięcy, czyli na pewno zdążę je przetestować, także coś również fajnego na początek przygody z marką, ale powiem wam tak, serum jest w takiej formie jakby z kuleczką, ale to nie jest produkt pod oczy, tylko właśnie na twarz. Jedyne co, to muszę powiedzieć, że w ogóle to jest bardzo gęsty olejek, także na pewno niewielka ilość i jest dobrze. Chociaż nie, teraz ten zapach, ach, może dlatego, że daję go na tą rękę, gdzie mam krem, to chciałam powiedzieć, że już chyba lepiej pachnie niż ostatnio, także zrobię to z boku na drugiej ręce. I zapach jest bardzo mocno intensywny, jest bardzo intensywny, taki konkretny. Olejek jest bardzo taki wodnisty, ale jednocześnie tłusty, nie siedzi na skórze, szybko się w nią wchłania. Jestem przekonana, że będzie genialnie po prostu nawilżał. Ale zapach jest bardzo intensywny i wiem, że nie każdy polubi ten zapach, nawet takie dziewczyny jak ja, które ogólnie lubią naturalną pielęgnację. Ja jestem do niego przekonana, ale boję się, że on będzie długo na mojej skórze siedział. Nie wiem, co to jest w składzie, który to produkt jest tak właśnie intensywny, czy nie wiem, naprawdę nie wiem, co to może być, ale na pewno dam Wam za jakiś czas znać, co to są za produkty, jaka jest moja opinia. I ten film trwa już 15 minut i wiecie co, na razie chyba go tutaj w tym momencie utnę, bo jak zacznę pokazywać jeszcze ubrania i później je mierzyć, to będzie to trwało wieki, dlatego zapraszam Was na drugą część. Myślałam, że w 5 minut Wam to pokażę. Ja nie potrafię pokazać kosmetyków w 5 minut, bo chcę Wam trochę o nich opowiedzieć i w ogóle geneza, pochodzenie i tak dalej, dlatego teraz to ucinam i zapraszam Was jutro rano na drugą część, gdzie będę właśnie mierzyła ubrania. Także to tyle, zostawcie kciuka w górę i zapraszam na jutro. Pa, pa.